Felieton Tomasza Olbratowskiego w RMF FM.
Nie odnosicie wrażenia, że nasza polityka przypomina szambo, w którym pływają gówna? Każdy żyje w środowisku, które sam sobie stworzył. No i te gówna kłócą się o to, które ładniejsze, a które bardziej śmierdzi, wyzywają się, nawet dezawuują się. No a wszyscy capią strawionym i pływają w tym samym, prawda? Taka sytuacja jest męcząca dla społeczeństwa. Politycy powinni nieco stonować nastroje, przestać lżyć, tylko zelżyć właśnie. Największa odpowiedzialność ciąży na czołowych przywódcach, na panach Kaczyńskim i Tusku. Powinni obaj wykonać uspokajający gest w tym szambie. Dobrze jest zacząć skromnie, od pół litra. Nazwijmy to FlachaZgody. Żeby nie było, FlachaZgody jest na koszt społeczeństwa. Stawiamy. Choć można by znaleźć sponsora tytularnego, nie wiem, BGŻ Gorzała czy coś takiego. IKEA nie, bo zamiast flachy dostaliby aparaturę do pędzenia. Ale popijka i zakącha na ich koszt. Jeden przynosi ulubioną zakąskę i popitkę dla drugiego, żeby taki geścior był, nie? Wiemy, że pan Kaczynski lubi schabowego ziemniaki i kapustę. Pan Tusk lubi mielone z mizerią, choć gdyby wszedł w buraczki, może inaczej by spojrzał na świat. Z napojów lubi prezes piwo, godna popijka, godna. Premier wino. Ujdzie, ujdzie. Siono sobie gdzieś nad Wisłą, nie wiem, gdziekolwiek. Na pierwszy raz nie muszą gadać. Nie wymagajmy za dużo. Niech se razem przy wódeczce pomilczą na początek. Jak się odezwą do siebie, to już mamy bonus. Jakiś kroczek w kierunku mniejszego schamienia, utemperowania złośliwej, bezmyślnej demagogii. Niech z tego szamba zacznie dolatywać dający nadzieję delikatny zapach. Może nie zgody, nie wymagajmy niemożliwego, ale noszący znamiona pewnego uspokojenia, czego tak wszyscy pragniemy.